Cześć, ja nazywam się Robert Jarzębiński i dzisiaj pokażę Wam, jak stosować w CorelDRAW różnego rodzaju wypełnienia. Zaznaczam prostokącik, który przygotowałem na tą okazję, jest i jak go możesz wypełnić i gdzie znajdziesz różnego rodzaju wypełnienia. Wiadro po lewej stronie, interakcyjne wypełnienie narzędzie. Klikam i mogę sobie wybrać, jaki typ. Domyślnie masz brak, bo w tym momencie ten prostokąt nie jest pomalowany. Mogę wybrać, że będzie pomalowany jednolitym kolorem. Kolor możesz wybrać stąd, bądź bezpośrednio z paska z boku, bądź na samym dole pasek i mówi, jakie kolory. Uwaga, tu jest mod-, moduł R-, R G B i mogę w układzie R G B, ale jak klikniesz, możesz go ustawić według dowolnego schematu kolorystycznego, który Ci się podoba. Nie R G B, bo chcesz pracować w C M Y K-u, proszę bardzo. W C M Y K-u jest typową rzeczą, że wpisujemy wartości, ale u-, ró-, również można wybrać dowolnie. Wybieram tak, pokażą się jakieś wartości cmykowe. Jednolite wypełnienie według jakiegoś schematu, czyli cały prostokąt wypełniony jednolitym kolorem. Jakim? Takim. Według modelu kolorów, który sobie wybierzesz z listy. Zrobione. Zaznaczam kolejny, ten, i chcę go pomalować inaczej. Klikam. Wypełnienie tonalne. Tonalne to znaczy, że będzie wypełnione gradientem. Gradient to przejście tonalne pomiędzy dwoma próbkami, które możecie ustawić sobie tutaj. Mogą być różnego rodzaju. To jest zwykłe liniowe na dzień dobry, może być okrągłe i wtedy mamy tak jak tutaj. Niech zostanie okrągłe. Biały, czarny. Wybierasz próbkę, na przykład tą, i możemy oczywiście z góry to zrobić, ale od razu jak wybierzesz próbkę, tak jak tu czarną, bądź teraz białą jeszcze raz, stąd mogę wybrać i pyta się jak. Oczywiście model koloru też do wyboru, jakbyście chcieli według jakiegoś schematu, na przykład niech to będzie znowuż cmyk i powiem najpierw w zakresie żółtych, a później tak. Jak mamy takie wartości, Ci się nie podobają, bo złe, na przykład dziesięć procent, a tu będzie dziewięćdziesiąt procent, to wpisujesz. Tyle. Dokładnie tyle chciałem, ale klikam teraz ten zewnętrzny i on jest czarny. Może być czarny, ale możecie wpisać albo wybrać inną wartość i znowuż w zależności od modelu koloru, który sobie ustawisz albo z którym chcesz pracować, proszę bardzo. To jest tak, mogę pracować z suwakami i też mogą być suwaki cmyk, albo można pracować z bibliotekami i domyślnie macie tu bibliotekę Pantone i można wybrać z Pantone. No oczywiście to jest dość poważne zastosowanie. Stosowanie próbek Pantone podnosi Wam koszty reprodukcji. Ale możesz, nikt Ci nie zabroni. Więc wybór zależy od Was. Przejście tonalne. Mamy kilka rodzajów, czyli zwykłe liniowe, okrągłe, stożek, diament, jak ja je nazywam, dwuliniowe. Wybierz i ustaw.
Kolejna pozycja, tak? I kolejny wybór. Wypełnienie deseniem, czyli możesz wypełnić deseniem, który może być deseniem wektorowym. Ten deseń mogę sobie przestawić i on pokazuje, tak będę domyślnie wyglądał, a z góry, z palety możesz wybrać różnego rodzaju desenie. Jest ich ogromnie dużo, a jak Ci zabraknie, to możesz pobrać z zasobów CorelDRAW. Jest tam jeszcze więcej, więc mogę wybrać dowolny, który jest tu już na tą chwilę na liście i wybiorę taki szalony trochę. Ktoś powie, ale on za mały jest i powtarza się. Tak, on się może powtarzać, ale Ty możesz go rozciągnąć odpowiednio, no proporcjonalnie bądź nie, to jest to już Wasz wybór. I będzie tak, ba, on może być pod jakimś tam kątem. I będzie to leciało w taki sposób, jak ja sobie ustawię, bo ja mam takie życzenie w tym projekcie, żeby to tak było wypełnione. Czyli deseń wypełniony jakimś gotowym rysuneczkiem kolorowym. Jak nie chcecie kolorowego, to można zmienić na inny, bo tutaj mamy innego rodzaju desenie, czyli kliknąłem i tu są desenie wypełnione pikselkami, bo tutaj mamy taki kawałek cegiełek i zmieniają się układy, które będą dostępne. To są układy pikselkowe, ustawiasz na przykład kwiatek i znowuż w zależności od potrzeby możemy sobie zmniejszyć, przestawić ten kwiatek, że on jednak w innym miejscu będzie tak wyglądał. To jest mały kwadracik, więc ten kwiatek no, po prostu zajmuje całą powierzchnię. Kolejny deseń. Następny, może rzadziej używany, no dobrze, pytanie przez kogo? Różnie to bywa, zmniejszę, bo chcę go powtórzyć, żeby on się powtarzał, tak za kulkę taką i mamy kropkę. To jest deseń dwuelementowy, bitmapowy bardzo. Domyślnie mamy kolor jeden, kolor drugi i to jest zawsze dwukolorowy. Możesz sobie podłożyć kolor, jaki się podoba, tak, a zamiast białego czerwony. I mamy taki układ. Oczywiście tych deseni, które są na liście, jest kilka i możemy różnie do, równie dobrze w jakieś typowe symbole karciane albo kwadraciki tym razem i wyjdzie nam taka szachownica. Te, te elementy możemy oczywiście odbicie lustrzane robić i inne przeskalowywania, które Wam tu pokazałem, przeskalowujesz, jest. W zależności od tego, co będzie Ci potrzebne, wybierasz sobie i ustawiasz, jak miałoby to wyglądać. No dobrze. Czyli mamy wypełnienia jakimś deseniem i teraz zostają nam jeszcze tekstury. Tekstury to bardzo skomplikowane zjawiska. Znajdują się tutaj. <clears throat> Nazywane są przez niektórych fraktalami, ale mamy jakieś układy. Układy te możecie modyfikować. To jedne z najbardziej skomplikowanych wypełnień, jakie macie w Corelu. Bardzo dobrze nadają się jakieś, na jakieś tła, które mają być jedyne w swoim rodzaju. Wybiorę taki. Oczywiście jest znowu za duży, mogę sobie skręcić, iż będzie tak ustawiony. No, za mały, bo Prze-, zakrywa mi, o tak jak teraz będzie. To wszystko da się wyedytować, czyli jakbym chciał, to takie ustawienia bądź inne, które mamy tutaj, można w ustawieniach własnych tego fraktala sobie zmienić. Czyli możesz ustawiać dowolne parametry, jakie próbki koloru i tak dalej. Najbardziej skomplikowane ustawienia, jakie macie, możliwe są tutaj. Uwaga, możliwe są również wypełnienia w Corelu wzorkiem postscriptowym. Kiedyś kliknąłem w tym samym miejscu, czyli mamy wzorek postscriptowy i pojawiają się gotowce. Tu niestety trzeba jechać po li-, według listy, nie pokazują się dopie-, dopiero po wybraniu, pokażą się jakieś ustawienia typu gwiazdy. I to są standardowe wypełnienia. Najpierw czarno-białe, ale uwaga, są również róż-, kolorowe wypełnienia, czyli na przykład kolorowymi liśćmi. To w standardowym układzie możemy wypuścić i będzie to reprodukowane, jeżeli w P D F-ie to bez żadnego problemu. W przypadkach innych lepiej zamienić to na pikselki, czyli zrobić z tego bitmapę i żeby było obrazem. To podstawowe ustawienia, czyli jednolite kolory, wypełnienia tonalne, wypełnienia deseniem oraz wypełnienia teksturkami. Ta tekstura może być typu fraktalowego bądź na przykład postscriptowego. To tyle na dziś. Dziękuję za uwagę i zapraszam do sklepu I T Media, gdzie kupicie oprogramowanie CorelDRAW oraz inne aplikacje Corel. Link znajdziecie w opisie filmu. Jeśli samodzielnie chcecie tworzyć projekty w CorelDRAW, zapraszam Was na zajęcia w Akademii I T Media. Możecie w nich wziąć udział stacjonarnie w Warszawie lub z dowolnego miejsca w Polsce w wersji online. Link znajdziecie w opisie filmu. Zapraszam serdecznie, Robert Jarzębiński, Akademia I T Media.